Mhm.
O, teraz powinno być chyba dobrze. Dobry wieczór raz jeszcze. Witam serdecznie w 23. odcinku wywiadu PożyczPrzeczytajPoleć. I dzisiaj moim gościem jest Magdalena Zimniak. Witaj, Madziu.
Dobry wieczór. Dziękuję bardzo, Aneta, za zaproszenie. Dobry wieczór Państwu.
Bardzo się cieszę, że jesteś z nami, że jako kolejna osoba, kolejna autorka dołączasz do akcji PożyczPrzeczytajPoleć. Jest to akcja skierowana do czytelników korzystających z bibliotek. Te biblioteki, rozmawiamy sobie z kolejnymi autorami, że te biblioteki od pewnego czasu pełnią takie funkcje centrów takich kultury tak naprawdę, że nie tylko książka, ale również działania inne, okołoczytelnicze są bardzo ważne. Ja się bardzo cieszę, że kolejne biblioteki do nas dołączają, włączają się w tę akcję, promują ją i rozumieją potrzebę. I właśnie od tematu bibliotek chciałam dzisiaj zacząć rozmawiać z Tobą. Powiedz mi, czy Ty jesteś użytkownikiem, czy też korzystasz z bibliotek, a może kiedyś korzystałaś z bibliotek? Jak to jest?
Korzystam z bibliotek jak najbardziej. Jestem w Bibliotece Śródmiejskiej, tutaj Warszawa Śródmieście. To znaczy jest to cała sieć bibliotek. I bardzo, bardzo często wypożyczam książki z biblioteki. Jeżeli chcę coś przeczytać, patrzę, w której filii jest, zamawiam to i jadę najczęściej rowerem, bo jedna biblioteka jest tak, że mogę dojść piechotą, do innych bibliotek muszę pojechać, więc jest to przy okazji przyjemność, jadę, wypożyczam, czytam.
Widzisz te zmiany zachodzące w bibliotece, w jej wyglądzie, w jej zasobach, nie tylko ludzkich, ale też w tych zasobach książkowych?
Tak, zdecydowanie tak. Jakieś 15-20 lat temu wydaje mi się, że w bibliotekach nie było tylu nowości. Biblioteki też były bardzo, bardzo potrzebne, bardzo fajne, ale głównie była klasyka, głównie były starsze książki. W tej chwili, jeżeli coś pojawia się na rynku, można być pewnym, że będzie to również w bibliotece.
No właśnie, te nowości wchodzą dość szybko. Tutaj, tak jak rozmawiam z czytelnikami, to okazuje się, że wielu bibliotekarzy tworzy takie listy, na których czytelnicy mogą wpisywać swoje własne propozycje. Jak to działa u Ciebie w bibliotece? Czy czytelnik ma jakiś wpływ na wybór książek, które znajdują się w bibliotece, czy też ktoś za niego decyduje?
Wydaje mi się, że decyduje ktoś za niego, akurat tutaj w tej naszej bibliotece, ale rzeczywiście widziałam w sieci biblioteki, które tworzyły listy, czytelnicy prosili o jakieś książki. Były te książki wpisywane na listę i biblioteki zamawiały. Natomiast tutaj nie wiem, nie widziałam takiej listy w naszej bibliotece.
No i to chyba, no to jest chyba świetny pomysł, prawda, żeby też sprostać tym oczekiwaniom czytelniczym. Wiem, że są też takie programy, które zapewniają stały dopływ gotówki dla bibliotek, żeby mogły te nowości kupować. A powiedz mi, czy w Twojej bibliotece są Twoje książki?
W bibliotece śródmiejskiej w różnych filiach są moje książki. Nie ma jeszcze chyba tej najnowszej tylko. Natomiast są moje książki. Nie we wszystkich filiach jest wszystko, ale tych filii jest trochę, także nie narzekam jakoś specjalnie, ponieważ jeżeli ktoś chce wypożyczyć, to na pewno jakoś do tego dojdzie.
A czy może śledzisz, jak to jest w innych bibliotekach? Czy te Twoje powieści są dostępne? Bo ja osobiście na przykład zaglądam od czasu do czasu i sprawdzam, w jakich miejscach, które z moich książek są wypożyczane, które na przykład są obecnie wypożyczane, które są w ogóle zakupione. Mnie to na przykład bardzo ciekawi.
Przyznam szczerze, że nie sprawdzałam tego, nie śledziłam tego, ale faktycznie jest to bardzo ciekawe, czy ktoś chce pożyczyć, chce przeczytać. Natomiast bardzo miłym pomysłem były opłaty dla autorów za wypożyczenia biblioteczne. To też cokolwiek mówi na temat tego, czy książki są wypożyczane, czy książki są czytane.
Mhm. Mhm, masz rację. A powiedz mi, czy miałaś takie miejsce, które najbardziej cię zdziwiło, gdzie spotkałaś czytające osoby?
Mhm. Pamiętam, że byłam gdzieś na wsi, w górach, ale na takiej wsi, takiej zupełnej, zupełnej. I była tam biblioteka, bardzo, bardzo oblegana. Nawet było to dziwne, prawda? Bo często w Warszawie ludzie nie czytają, nie zawsze czytają. Przychodzą do domu, już są tak zmęczeni, że wolą włączyć sobie ulubiony serial, jest to taka łatwiejsza rozrywka. Natomiast w tych wiejskich bibliotekach, ja to nie tylko w tej jednej widziałam, ale w tych wiejskich bibliotekach jest czytelnictwo, ono się bardzo, bardzo rozwija i to jest zdumiewające. I bardzo pozytywne oczywiście.
Właśnie, to bardzo napawa nas tutaj optymizmem. A powiedz mi, czy ty masz jakieś ulubione miejsca, w których lubisz czytać?
Mhm. Na pewno moja kuchnia rano. Wstaję pierwsza, pierwsza zupełnie przed wszystkimi innymi. Uwielbiam usiąść sobie z kawą i czytać. Mam wtedy jakieś tam pół godziny, 40 minut, zanim wyjdę na zajęcia do swojej szkoły językowej, tylko dla siebie. Kawa i książka. I nie wyobrażam sobie inaczej. To jest taki mój rytuał. Córki moje mówiły, ojejku, ty wstajesz tak wcześnie i po co? Ale dla mnie to jest bardzo, bardzo ważne, żeby przeczytać. Poza tym oczywiście czytam w łóżku. Za każdym razem, zanim zasnę, biorę książkę i czytam. Nie wyobrażam sobie pójścia spać, choćbym była nie wiem jak zmęczona bez tej książki. Mąż mój czasami się ze mnie śmieje, mówi, i tak zaraz będziesz spała. I zazwyczaj tak, ale o, jakaś pani Ania powiedziała, że też lubi czytać w kuchni. Pozdrawiam panią, pani Aniu. I czasem śpię, a czasem jest ta książka tak wciągająca, że muszę, muszę, muszę jeszcze, jeszcze poczytać.
Czyli budzisz się z książką, zasypiasz z książką, a czy po przeczytaniu książki piszesz, dzielisz się swoją opinią z innymi?
Nie zawsze się dzielę z innymi. Był okres, że rzeczywiście robiłam to zawsze, miałam nawet, prowadziłam taki blog i pisałam tam zawsze o przeczytanych książkach. To było troszeczkę za dużo, zbyt męczące, mam naprawdę dużo zajęć, także zrezygnowałam z tego. Teraz dzielę się czasami, jeżeli jakaś książka rzeczywiście mnie zachwyci, ale nie zawsze.
Tak przy kawie w wieczorny wieczór w łóżku. <laughs> Ja piję też kawę na wieczór. <laughs> Także to ja tak samo.
No dobrze, Madziu, a powiedz mi w takim razie, jakie masz pomysły na promowanie czytelnictwa w Polsce? Mówisz, Warszawa nie czyta, na wsi jest trochę lepiej, bardziej się celebruje te spotkania, na przykład tak jak rozmawiam z autorkami, to one podkreślają, że w dużych miastach naprawdę trudno jest zachęcić czytelników do tego, żeby przyszli do biblioteki na spotkanie autorskie.
Tak.
Na wsiach jest zdecydowanie lepiej. Więc jakie pomysły na to, żeby promować to czytelnictwo?
Więc moim zdaniem rzeczywiście potrzeba jakiejś promocji. Ja pamiętam, jak strasznie narzekano już dawno na czytelnictwo. Wtedy, kiedy został wydany Harry Potter, nagle dzieci rzuciły się do czytania, rzuciły się do Harry'ego Pottera. Nie można ich było odciągnąć od książki. Pamiętam hasło, nie pamiętam dokładnie, ale było takie hasło: jeżeli uważasz, że młodzież dzisiaj nie czyta, to najlepszy znak, że jesteś mugolem.
<laughs>
I to hasło robiło coś z tymi dziećmi robiło, one czytały. Myślę, że gdyby książka nie była wszędzie obecna, wszędzie dostępna, wszędzie widoczna, nie byłoby tak dużo, tak wielkiej ilości, tak wielkiej liczby czytelników. Jak promować czytelnictwo, samo czytelnictwo? Na pewno to, co ty robisz, jest świetną robotą. Ja nie dzielę ludzi na czytających i nieczytających. Nie twierdzę, że ludzie czytający są lepsi, inteligentniejsi, mądrzejsi, ale uważam, że czasem nie wiedzą, że tracą. Należałoby dotrzeć do tych ludzi i im powiedzieć, że jeżeli przeczytają, mogą zyskać coś, jakieś wrażenia, jakieś przeżycia, których nie będą mieli przy czytaniu, bez czytania.
Jasne. Słuchaj, to powiedz teraz, dlaczego zdecydowałaś się dołączyć do akcji PożyczPrzeczytajPoleć i w jaki sposób chciałabyś zainteresować nią swoich czytelników?
Mhm.
Zdecydowałam się dołączyć do tej akcji, ponieważ uważam, że jest świetna. Tak jak powiedziałam, robisz bardzo dobrą robotę. Zastanawiałam się czasami nad opiniami, które ukazują się w internecie. Niektóre z tych opinii mogą wydawać się dziwne. Ktoś krytykuje książkę dlatego, że są w niej retrospekcje. Ktoś krytykuje dlatego, że opisane są jakieś choroby psychiczne. Ale z drugiej strony pomyślałam sobie, dobrze, jeżeli jest krytyka czegoś, czego ta osoba nie lubi, być może wtedy ktoś inny, czytając to, i myślę sobie, o super, ja lubię retrospekcję, sięgnę po tę książkę. Ona nie zniechęci czytelników, którzy lubią tego rodzaju książki. Natomiast zniechęci czytelników, którzy tak samo jak ta osoba nie lubią tego. I myślę, że akcja twoja pod tym względem jest bardzo, bardzo dobra.
A sama zaglądasz do opinii, czytasz opinie o swoich książkach?
Tak, czytam opinie o swoich książkach. Na początku bardzo się denerwowałam, żeby jakiejkolwiek złej opinii nie dostać, ale to było już dawno temu. Teraz uodporniłam się na to. Wiem, że są różni czytelnicy, są różne opinie. Szanuję te opinie zawsze, nawet wtedy, jeżeli denerwowałam się, gdy ktokolwiek wystawił mi jakąś złą opinię. Zawsze uważałam, że pokazując swoją książkę światu, musimy przyjmować wszystkie opinie, również krytyczne, te krytyczne sprawiedliwe i te krytyczne niesprawiedliwe. Dlatego, że zdecydowaliśmy się dać ją czytelnikom, więc okej, z pokorą przyjmijmy wszystko.
Powiedz, co daje Ci czytanie tych opinii, co wnosi do Twojego podejścia do pisania, do Twojego zaangażowania w pisanie, czy też w promowanie książek?
Mhm. Jeżeli chodzi o pozytywne opinie, takie super, rewelacja i tak dalej, to oczywiście są miłe, ale nie wiem, są motywujące. Są motywujące, jeżeli wiem, że komuś się podoba. Jeżeli ktoś napisze, dlaczego się podoba, co się podoba, to wtedy wiem, że dobrą drogą idę, że docieram do czytelników i mogę to w następnej książce wykorzystać. Jeżeli ktoś napisze, co mu się nie podoba, muszę się zastanowić, czy ja rzeczywiście to przyjmuję, czy zgadzam się z tą osobą, czy to, co nie podoba się tej osobie, rzeczywiście moim zdaniem jest złe. Na początku, kiedy dostawałam takie opinie, myślałam, aha, no tak, to jest złe, więc muszę to zmienić. Teraz nie, teraz już przefiltrowuję to przez to, co ja uważam, to, co moim zdaniem jest dobre, a co moim zdaniem jest złe. Ale czasami opinie bardzo wpływają jednak na mnie i widzę, że jest to ważne, istotne. Na przykład jeżeli ktoś mówi, o, zakończenie nie było niespodzianką. Nie zawsze uważam, że zakończenie musi strasznie zaskakiwać, ale wiem, że czytelnicy to lubią. I staram się teraz, żeby zakończenie zaskoczyło czytelników.
No ja przyznam Ci, że lubię właśnie być zaskakiwana, ale książkę, którą przeczytałam, Twoją książkę Protest, no ona była dla mnie zaskakująca, naprawdę taka nieprzewidywalna, więc no, bardzo, bardzo ciekawa.
Dziękuję bardzo.
Mówisz, że te opinie wnoszą coś do tej Twojej twórczości, ale czy spotkałaś się z taką opinią, która w jakiś sposób Cię wzruszyła, poruszyła, gdzieś pozostawiła po sobie taki uśmiech na twarzy?
Uśmiech na twarzy to oczywiście zostawiają wszystkie pozytywne opinie, natomiast bardzo, bardzo poruszające są opinie od osób, które identyfikują się z moimi bohaterami, z bohaterkami. I pamiętam, pierwsza tego rodzaju opinia była, i nie jedna zresztą, przy tym jak napisałam Willę, była od kobiet, które doświadczyły tego, co moja bohaterka, które były w związkach toksycznych, może nie tak toksycznych jak Ewa czy Marzena, bohaterki Willi, ale były to bardzo, bardzo poruszające opinie, bardzo poruszające, zostawiły we mnie takie wzruszenie, łzy i Wdzięczność również, że te osoby napisały, opisały to. Pamiętam też, że przy Odezwij się była to książka o dziewczynce, która, nie tylko, ale również o dziewczynce, która cierpi na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Pamiętam osoby, które powiedziały: o, ja mam córkę, która ma podobne objawy. I to też było naprawdę bardzo, bardzo poruszające. Pani Ani odpowiadam na pytanie. Bardzo trudno mi określić gatunek książek, jakie piszę. To później czytelnicy określają ten gatunek. Ja piszę bez założenia, ale nauczyłam się na podstawie opinii czytelników odpowiadać. Piszę książki psychologiczno-obyczajowe z elementami kryminału, thrillera. Niektórzy twierdzą, że są to thrillery psychologiczne. Nie wiem, jak uważasz, ta książka, którą przeczytałaś, Anetko, jakiego rodzaju książką była?
No, te elementy thrillera naprawdę bardzo mi się podobały i ja właśnie w ogóle lubię książki sensacyjne czytać, więc takie w obyczajówce rozbudowane wątki, właśnie jakieś takie sensacyjne bardzo mi się podobają, więc ja tu przepadłam całkowicie.
Mhm. Mhm.
A ja trochę zmienię to pytanie zadane przez panią Anię. Jaką książkę ostatnio wydałaś? Pokaż nam okładkę, bo okładka jest tak intrygująca. Ja kiedy ją zobaczyłam, to po prostu przepadłam. Skromność w tej okładce, ale wyraża tak dużo, że ja naprawdę chciałabym ją już mieć przy sobie i zacząć czytać. To teraz powiedz, no tak pokrótce, żeby absolutnie nie zdradzić tutaj żadnej tajemnicy. Czy ta okładka miała zachęcić do przeczytania całej powieści, ale z takim nastawieniem, że ta tajemnica będzie taka najważniejsza, że ta piwnica, to miejsce będzie takie najistotniejsze dla całej akcji?
Osoba, która projektowała tę okładkę, prawdopodobnie tak sądziła, jak ja początkowo pomyślałam, że okładka jest zbyt dosłowna. Piwnica, zejście do piwnicy, prawda?
No dlatego od razu takie skojarzenie u mnie.
No właśnie, no właśnie.
No to wyjaśnij.
Ale
skoro to nie tak miało być?
Nie, nie, ja nie uważam, że nie tak. Początkowo tak mi się wydawało. Później pokazałam tę okładkę kilku osobom i większość stwierdziła, że okładka jest fajna, zachęcająca do przeczytania, jest w niej mrok, zachęca do zejścia do piwnicy i tak ma być. I ja to przyjęłam w tej chwili, tak.
No to powiedz, o czym tak naprawdę jest. Pokrótce powiedz nam, jaką historię chciałaś przedstawić i kim są twoi bohaterowie.
Może ja powiem o genezie piwnicy, ponieważ w szkole językowej, w której uczę, w której zresztą teraz jestem również, kilka lat temu dwójka ochroniarzy zgłosiła, że słychać w nocy jakieś szepty, westchnienia, niewyjaśnione jęki. Winda sama zaczęła jeździć. I później już w ogóle odmówili przychodzenia tutaj. Pani sprzątająca, z którą rozmawiałam, powiedziała mi, że kilkadziesiąt lat temu podobna sytuacja miała miejsce. Prezes wezwał księdza, ksiądz odprawił mszę i wszystko się skończyło. Teraz zaczęło się, tak jakby się przedawniło. Historia bardzo, bardzo wpłynęła na moją wyobraźnię. Zaczęłam szukać wyjaśnień w głowie. Budynek jest dosyć stary i pojawiły się wyjaśnienia z lat 40. Jest tutaj historia, obok historii współczesnej jest historia dwóch kobiet, dwóch sióstr, które najpierw uciekają z Warszawy, później z kolei wracają do Warszawy po skończeniu wojny. Jest ich historia, jest połączenie z bohaterami i współczesnymi, którzy muszą rozwikłać zagadkę.
No czyli intrygujesz, kochana, w takim razie. To mnie tutaj tak zmobilizowało do tego, żeby sięgnąć po powieść, a powiedz i zachęć swoich czytelników do tego, żeby po przeczytaniu twojej powieści zechcieli zamieścić opinię o niej na różnych portalach czytelniczych.
Bardzo zachęcam wszystkich czytelników, zresztą nie tylko moich powieści, również moich czytelników, żeby po przeczytaniu powieści zamieścili opinię, chociażby krótką na portalach czytelniczych. Jest ich naprawdę dużo. Są Granice, jest Lubimy Czytać, jest Biblionetka. Gdziekolwiek Państwo chcą, zachęcam do zostawienia opinii.
A jaki argument bądź jakie argumenty podałabyś za tym, żeby właśnie czytelnicy zamieszczali te opinie w sieci? Dlaczego uważasz, że to jest istotny element dla nas, pisarzy?
Na pewno jest to promocja czytelnictwa. Dzięki temu inni będą mogli zobaczyć, o czym jest książka, czy chcieliby sięgnąć po taką książkę, czy uznaliby ją za ciekawą, więc to na pewno promuje czytelnictwo. Z drugiej strony jest to taki feedback dla osób piszących, które wiedzą, które dzięki temu mogą się przekonać, czy książka dociera do czytelników, czy ją czytają, czy im się podoba. I z całą pewnością ma to też znaczenie tego typu, że wiele książek tonie w tym, co jest wydawane. Jest wydawane mnóstwo, mnóstwo książek. I bardzo trudno czasem czytelnikowi dotrzeć do tego, co mu się będzie podobało. Ja spotkałam się również z takimi opiniami czytelników, którzy powiedzieli, ja nie czytam polskiej literatury, ponieważ to, co jest w polskiej literaturze, zupełnie mi się nie podoba, ale to dlatego, że oni sięgają po te książki, które często są najbardziej promowane, a czasami nie są zgodne z ich czytelniczym gustem.
Czyli promocja potrafi wynieść na piedestał każdy produkt, natomiast niekoniecznie on...
Nie wiem, czy każdy. Mhm. Nie wiem, nie jestem pewna, czy każdy, natomiast na pewno wiele produktów.
Natomiast no to oby na tym piedestale właśnie dzięki czytelnikom, dzięki tym opiniom stawały powieści, które faktycznie wzbudzają emocje, interesują, dają coś z siebie czytelnikowi.
Mhm.
Madziu, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Ci, żebyś otrzymywała jak najwięcej tych opinii, które, tak jak mówisz, traktujesz jako taki feedback, czyli bardzo ważną dla siebie informację, bo wiesz, jak dalej pisać.
Dziękuję.
Życzę Ci kolejnej premiery w przyszłym roku, bo rozmawiałyśmy, że takowa jest spodziewana.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No i życzę, aby obecna powieść podbiła serca czytelników i żeby ochoczo zabrali się do pisania opinii.
Bardzo, bardzo dziękuję. Ja również życzę Ci tego samego, Aneta.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tu czytelnicy się, nasi widzowie się właśnie z nami żegnają. My również żegnamy, życzymy miłego wieczoru, a ja
Bardzo dziękuję Państwu.
zapraszam za tydzień na kolejne spotkanie. Dobranoc.
Dziękuję. Dobranoc.